Maja Bohosiewicz ledwo ogłosiła rezygnację z T Z G, a już wsiadła do samolotu. Zdradziła powód wyjazdu. Widzowie Tańca z Gwiazdami nie spodziewali się takiego zwrotu akcji. W czwartek szesnastego października media obiegła informacja, że jedna z najbardziej rozpoznawalnych uczestniczek tej edycji, Maja Bohosiewicz, kończy udział w programie. Decyzja zapadła po tym, jak celebrytka podczas intensywnych treningów z Albertem Kosińskim doznała urazu żeber. Teraz jednak ponownie zaskoczyła wyznaniem. Jeszcze zanim potwierdziła swoją decyzję, aktorka dała fanom do zrozumienia, jak trudny to dla niej moment. Opublikowała wówczas wzruszające zdjęcie, na którym pokazała, jak jej mąż wsiada w nocny lot, by nad ranem zjawić się z drożdżówkami i przytuleniem. Jeden telefon z płaczem, a stary wsiada w samolot i leci nocnym lotem, żeby o drugiej w nocy wylądować w Gdańsku i o siódmą rano wjechać z drożdżówkami do sypialni, żeby przytulić. It must be love, napisała. Maja Bohosiewicz rezygnuje z Tańca z Gwiazdami. Opublikowała oświadczenie. Finalnie sprawdził się najczarniejszy scenariusz i Maja Bohosiewicz oficjalnie ogłosiła, że wycofuje się z Tańca z Gwiazdami. Zrobiła to za pośrednictwem mediów społecznościowych, zwracając się zarówno do widzów, jak i swojego tanecznego partnera. Kochani, strasznie mi przykro. Chciałam bardzo podziękować przede wszystkim mojemu partnerowi Albert Kosiński za cały ten wspólny czas. Za to, że zawsze byłeś obok gotowy do pomocy, cierpliwy i czuły, napisała, po czym dodała, teraz wsiadam w samolot i jadę odpocząć kilka dni. Słowa dotrzymała natychmiast. Chwilę po publikacji oświadczenia zamieściła kolejne zdjęcie, tym razem z okna samolotu. Do fotografii dołączyła krótkie wyjaśnienie. A teraz uciekam na kilka dni offline z najbliższymi złapać oddech i dystans do całej sytuacji, napisała. Maja przekazała obserwatorom także informację, zapewne od produkcji, że ona i jej taneczny partner byli wysoko notowani. Dziękuję wam za wszystkie wasze głosy i S M S, bo jak się okazało, byliśmy naprawdę wysoko w rankingu, dodała. Na jej decyzję zareagował także Albert Kosiński, który skomentował jej wpis krótko, ale wymownie. Dzięki Maja, zdrowiej szybko, napisał, dodając emoji serca. To póki co jedyny oficjalny komentarz tancerza.